Modlitwa inspirowana Psalmem dziewięćdziesiąt jeden Ojca Pio. Drodzy bracia i siostry, niech pokój Pański będzie z wami wszystkimi. Łączymy się dziś w modlitwie, inspirowanej potężnym Psalmem dziewięćdziesiąt jeden, ufając w ochronę i łaskę Bożą, którą obiecuje nam ten psalm. Wzywam każdego z was do skupienia się duchowo, do otwarcia serca i dopuszczenia, aby słowa tej modlitwy odbiły się głębokim echem w waszych duszach. Ukochany Ojcze Niebieski, chronimy się w cieniu Twoich skrzydeł, szukając Twojej ochrony, tak jak uczy nas Psalm dziewięćdziesiąt jeden. Ty jesteś naszą ucieczką i naszą twierdzą, Bogiem, któremu ufamy. Wszechmogący Boże, wybaw nas z pułapek wroga, zwodniczych słów i pokus, które nas otaczają. Okryjesz nas swoimi piórami i pod Twoimi skrzydłami znajdziemy schronienie. Twoja wierność będzie naszą tarczą i ochroną. Nie ulękniemy się grozy nocy, ani strzały lecącej za dnia, ani zarazy, która pełza w ciemnościach, ani zarazy, która niszczy w południe. Nawet jeśli tysiąc padnie u naszego boku, a dziesięć tysięcy po naszej prawej stronie, nic do nas nie dotrze. Na własne oczy zobaczymy karę bezbożnych, ale pozostaniemy niezachwiani w Twojej ochronie. Ponieważ uczyniliśmy Pana schronieniem, a najwyższym mieszkaniem, nie spotka nas żadna krzywda i żadna plaga nie zbliży się do naszego namiotu. Albowiem rozkażesz aniołom swoim, aby nas strzegli na wszystkich naszych drogach. Będą nas nosić na rękach, abyśmy nie uderzyli nogą o kamień. Zdepczemy lwa i węża, zdepczemy pod nogami silnego lwa i węża. Bo Tobie ufamy, bo w Tobie się chronimy, Panie. Powiedziałeś, ponieważ mnie kocha, wybawię go, będę go chronił, ponieważ zna moje imię. Będzie wołał do mnie, a ja mu odpowiem, a w nieszczęściu będę z nim, wybawię go i uczci go życiem, nasycę cię na długi czas i ukażę ci moje zbawienie. Drogi Jezu, umocnij nas w wierze, udziel nam łaski kochania Ciebie coraz bardziej. Obyśmy rozpoznali Twoją obecność w naszym życiu i pozostali wierni Twojemu słowu, jak psalmista, który Tobie całkowicie zaufał. Duchu Święty, prowadź nas i oświetlaj nasze kroki. Obyśmy żyli pod opieką Najwyższego, ufając w Jego miłosierdzie i Jego wieczną miłość. Daj nam odwagę, abyśmy stawiali czoła próbom ze spokojnym i pewnym sercem, wiedząc, że zawsze jesteśmy pod opieką naszego niebiańskiego Ojca. O Matko Najświętsza, Dziewico Mary Joe, wstawiaj się za nami u swojego Syna. Niech Twoja macierzyńska obecność nas otoczy i poprowadzi drogą świętości. Naucz nas ufać Bogu tak jak Ty i podążać za Jezusem z miłością i oddaniem. Daj nam, Panie, łaskę, abyśmy zawsze żyli pod Twoją opieką, na wzór Ojca Pio, który poświęcił swoje życie służbie Bogu i swoim braciom. Obyśmy i my w naszej słabości odnaleźli siłę w Panu i byli świadkami Twojej obecności w naszym życiu.
Niech ta modlitwa inspirowana Psalmem dziewięćdziesiąt jeden będzie dla nas nieustannym przypomnieniem Twojej miłości i Twojej opieki. Obyśmy zawsze wołali do Ciebie, ufając, że Ty jesteś naszą ucieczką i naszą siłą.
Amen.
Niech pokój Chrystusowy będzie z wami wszystkimi. Trwajcie mocno w swojej wierze i zawsze ufajcie ochronie Pana. Niech Bóg wam obficie błogosławi.